Okej, przyszedł dziś czas na moją ulubioną część E trzy, czyli robienie listy top dziesięć gier, które na E trzy się pojawiły i w które chciałbym z jakiegoś powodu zagrać. Zatem zapraszam na moje top dziesięć E trzy dwa tysiące siedemnaście. Jedziemy. Zanim przejdę do sedna, czyli do mojej listy, chciałem tylko przypomnieć, że to jest tylko i wyłącznie moja subiektywna lista. Każdy z Was pewnie ma swoją listę i to jest spoko. Podzielcie się swoją listą w komentarzach i sobie podyskutujemy. A wspominam tylko o tym dlatego, że niektóre z gier, które wydaje mi się bardzo ciepło zostały przyjęte na E trzy albo ogólnie przez polskich graczy, u mnie są dosyć nisko na liście albo w ogóle ich nie ma, ale to tylko dlatego, że ostatnio właśnie te takie wysokobudżetowe tytuły, zwłaszcza kolejne sequele, troszkę mnie zmęczyły i mam ochotę na więcej świeżych doświadczeń. Dlatego moja lista wygląda tak, a nie inaczej. No, ale bez już gadania przechodzimy do konkretów. Miejsce dziesiąte. Na miejscu dziesiątym jest God of War Exclusive na P S cztery. I powiem szczerze, gdy pierwszy raz zobaczyłem God of War'a te kilka lat temu, tego nowego God of War'a, to byłem trochę zawiedziony tym, jak zmienili walkę, jak zmienili perspektywę, ale teraz im więcej, e, oglądam jakichś fragmentów gameplayu, tym bardziej mi się to podoba i chcę po prostu sprawdzić, w jaki sposób tego God of War'a zmienili tak, by jednocześnie dać nam to, co lubimy, czyli Kratosa i tą taką bardzo krwawą walkę, a jednocześnie zmieniając system na tyle, żeby to było coś świeżego, więc jestem podekscytowany i, i chętnie sprawdzę God of War'a, gdy już w końcu wyjdzie w przyszłym roku. Miejsce dziewiąte. Na miejscu dziewiątym Spider-Man, również ekskluzyw na P S cztery. Gra wygląda świetnie, zwłaszcza jeżeli chodzi o animację, pod względem graficznym, no wygląda to bardzo, bardzo fajnie. Jedyne, co mnie martwi, to to, że troszkę za dużo się chyba inspirowali serią Arkham o Batmanie, więc mam nadzieję, że w-, jak już w grę zagramy, to znajdziemy w niej kilka świeżych pomysłów, które twórcy dorzucili od siebie. Ale nawet jeżeli to będzie tylko klon Batmana ze Spider-Manem, to myślę, że też będzie się w to dobrze grało. Miejsce ósme. Na miejscu ósmym umieściłem Metro Exodus. I no cóż, ten fragment gameplayu, który pokazywany był na konferencji Microsoftu, wyglądał świetnie. Mam tylko nadzieję, tak jak mówiłem w moim materiale o konferencji Microsoftu, że nie zrobią z tego gry open world, a nadal będzie to właśnie taka klimatyczna strzelanka, bardziej taka, e, liniowa. Ewentualnie, jeżeli niektóre poziomy będą bardziej otwarte i będzie kilka różnych przejść, to będzie spoko, byleby tylko nie był to klasyczny sandbox. Ale przede wszystkim gra robi wrażenie klimatem, grafiką, e, designem stworów. Naprawdę, naprawdę czekam na to.
Miejsce siódme. Na miejscu siódmym umieściłem grę Wolfenstein The New Colossus. Uwielbiałem po prostu Wolfenstein The New Order, nawet ostatnio zacząłem grać jeszcze raz i ta gra robi tak samo <laughs> dobre wrażenie, nawet teraz, już po kilku latach od wydania. I wygląda na to, że twórcy no nie spoczęli na laurach i The New Colossus będzie jeszcze lepsze. To, co chyba najbardziej we mnie uderzyło po obejrzeniu trailera tej nowej części Wolfensteina, to to, w jaki sposób zmiana lokacji wpłynęła nieco na zmianę klimatu, na zmianę postaci, których spotykamy, z którymi się sprzymierzamy, bo pierwsza część rozgrywała się głównie na terenach Europy, a w dwójce, czyli w New Colossus, mamy Stany Zjednoczone. No jak na razie zanosi na to, że twórcy znowu robią dobrą robotę, jeżeli chodzi o pisanie takiej alternatywnej wersji historii. No ja się nie mogę doczekać na tę grę. Miejsce szóste. Na miejscu szóstym mam nową grę od BioWare, czyli Anthem. I wygląda po prostu świetnie. W ogóle większość z tych gier, które mam tutaj na liście, przede wszystkim rzuca się w oczy grafiką. Ale oprócz grafiki widać, że twórcy, no, dopracowali gameplay. To znaczy, no mamy strzelankę T P P, ale mimo wszystko właśnie to, w jaki sposób możemy wykorzystywać umiejętności naszego egzoszkieletu, to latanie a la Iron Man, wszystko wygląda świetnie. A poza tym to BioWare, więc mam nadzieję, że oprócz tego, że gameplay będzie spoko, to gra dostarczy też fabularnie, co twórcy nam obiecują w wywiadach, więc czekam na Anthem. Szkoda, że musimy czekać aż do końca przyszłego roku podobno. Miejsce piąte. Na miejscu piątym umieściłem Ori and the Will of the Wisps. I cóż mogę rzec o tej grze? Po pierwsze, <laughs> no tak jak mówiłem przy poprzednich tytułach, gra wygląda pięknie. Zresztą tak jak poprzednia część, czyli Ori and the Blind Forest. A poza tym mam słabość do gier z gatunku Metroidvanii i właśnie Ori do takiego gatunku należy. Jestem ciekaw, czy właśnie będzie to, to po prostu kolejna część, czyli kolejne levele, e, również świetnie zaprojektowane od strony graficznej, tak jak w poprzedniej części, czy może twórcy pokuszą się o jakieś takie znaczące zmiany w gameplayu. Nieważne w sumie, którą ścieżkę wybiorą, i tak się jaram. Miejsce czwarte. Na miejscu czwartym umieściłem grę Ashen. Jest to jeden z ekskluzywów na Xboxa One, ale wyjdzie też oczywiście na P C, tak jak wszystkie ekskluzywy e, na Xboxa. I muszę przyznać, że gra przede wszystkim przykuła moją uwagę świetnym stylem graficznym oraz tymi fragmentami gameplayu, które w tym trailerze, który mogliśmy obejrzeć na konferencji, były powciskane. I przede wszystkim walka mi się bardzo podoba. No i nie da się ukryć, że gra troszkę przypomina Dark Soulsy, a dla mnie to dobrze, więc jestem ciekaw, w jaki sposób e, kolejna gra e, te mechaniki Dark Soulsowe i ten e, Dark Soulsowy gameplay Adoptuję na swoje potrzeby. W każdym razie czekam na Ashen. Miejsce trzecie. Na miejscu trzecim umieściłem grę, dla której na pewno już wiem, że kupię Nintendo Switch i to jest Mario plus Rabbids Kingdom Battle. Gdy się po prostu opiszę, czym jest ta gra, to brzmi to absurdalnie, bo jest to R P G z Mario i królikami, tymi od Ubisoftu, połączone ze systemem turowych walk a la X COM. No i wbrew temu, co mogłaby sugerować ta kolorowa, cukierkowa oprawa graficzna, e, no i obecność królików, to ta gra ma całkiem sporo taktycznych elementów i daje w tych walkach turowych naprawdę sporo opcji, więc taki przenośny X COM z Mario to dla mnie no coś zajebistego, więc e, dlatego umieściłem tę grę na trzecim miejscu. Miejsce drugie. No i skoro już jesteśmy przy X COMie, no to na miejscu drugim umieściłem jedyny dodatek na tej liście i to jest dodatek do X COM dwa pod tytułem War of the Chosen. Jedną z największych nowości w tym dodatku będą dodatkowe frakcje ludzi, którzy walczą z obcymi, czyli nie tylko właśnie organizacja X COM, ale pojawiają się też inne frakcje i z jedną z nich będziemy mogli się sprzymierzyć, jedną wybraną przez nas, i to da nam dostęp do nowych klas żołnierzy, nowych technologii, nowych broni, a że tych, e, frakcji będzie kilka, to będzie można w sumie przechodzić tę grę na kilka sposobów, e, wybierając za każdym razem inną frakcję, więc ja się jaram, więcej kontentu do X COMa, tego po prostu chciałem. Miejsce pierwsze. Gra, która znalazła się na pierwszym miejscu, pojawiła się w sumie dość niespodziewanie i w ostatniej chwili. I nawet nie była ogłoszona na żadnej konferencji, tylko ogłoszona w trakcie live streama. A to był to live stream firmy Nintendo.
A world premiere of a new game. This is a Nintendo three D S game that'll be launching later on this year. We're gonna play for you the video.
A ta gra to Metroid Samus Returns. Nowy Metroid dwa D na trzy D S a, czyli coś, o czym zawsze marzyłem. Wygląda na to, że Nintendo trzynaście lat kazało sobie czekać na kolejnego Metroida dwa D. Fajnie, że w końcu to dostaniemy. Gra wychodzi już we wrześniu. Wygląda świetnie i robią ją kolesie, którzy znają się na rzeczy, czyli na takich Metroidvaniach. I jest to firma Mercury Steam. Naprawdę, żadna z innych zapowiedzi na tym E trzy nie wywołała we mnie takich emocji jak zapowiedź tego Metroida i jeszcze sam fakt, że zagram w niego już niedługo, no po prostu jeszcze <laughs> bardziej podbił ten poziom hype'u u mnie i no cóż, nie jestem w stanie wskazać żadnej innej gry, która wywołałaby takie emocje na tym E trzy. Jeżeli chodzi o samą grę, to właściwie jest to remake drugiej części Metroida, która pojawił się tylko na Game Boyu, więc, e, no skok <laughs> jakościowy jest duży, ale w grze pojawiło się tyle nowych umiejętności i różnych elementów, mechanik i tak dalej, że właściwie jest to zupełnie nowa gra.
Tak więc czekam na tego Metroida, ale w sumie na wszystkie pozostałe gry z tej listy też czekam. No i to w sumie tyle, jeżeli chodzi o to podsumowanie. Jestem ciekaw, jak wygląda wasza lista, więc no śmiało podzielcie się z nią w komentarzach, podyskutujmy sobie. A teraz już żegnam się z wami. Jak zwykle no, będę wdzięczny za lajka pod filmem, jeżeli wam się podobał, albo dyslajka, jeżeli uważacie, że gadam bzdury, bo moja lista jest beznadziejna i się nie znam. <laughs> To też śmiało dajcie łapkę w dół. Natomiast jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to zapraszam do subskrybowania kanału, bo, bo materiałów będzie więcej. A teraz już do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!